Dzień dobry, dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Festiwal Sektor 3.0 i rozmowa z naszą wspaniałą gościnią Natalia Hatalska, założycielka Instytutu Badań nad Przyszłością infuture.institute. I zawsze nie wiem, czy wyczytywać te wszystkie tytuły, którymi cię te media określają jako najbardziej uznana ekspertka w dziedzinie analizy i prognozowania trendów i tak dalej, ale mamy te biogramy na stronie, więc nie będziemy zabierać sobie czasu. Dziękujemy, że przyjęłaś nasze zaproszenie.
Dzięki za zaproszenie i dzień dobry.
Mamy niewiele czasu, a tematów dużo. Tegorocznym tematem festiwalu jest bezpieczeństwo i autonomia człowieka wobec technologii, która zaczyna się panoszyć coraz bardziej w świecie. Ja ostatnio słuchałem wywiadu z Karen Hao, która napisała książkę Empire of AI, poświęconą między innymi OpenAI i powiedziała ona tam w tym wywiadzie, że jedno z głównych pytań, które jej teraz zadają przy okazji premiery tej książki, to to, jak ona mogła napisać książkę o OpenAI, skoro tak wiele się dzieje, że właściwie nie wiadomo, kiedy skończyć. I o to chciałem cię zapytać na początku, to znaczy, jak ty sobie radzisz i jak ty się organizujesz w tej rzeczywistości, w której to wszystko tak szybko się zmienia? I czy masz jakieś strategie, które na przykład, nie wiem, budują twoje poczucie bezpieczeństwa wobec tego, co się dzieje, albo w ogóle oceny tego, co się dzieje? Czy masz jakiś złoty środek na to tempo, w którym my teraz żyjemy, jeśli chodzi o rozwój tej konkretnej technologii, bo pewnie o tym wszyscy mówimy?
To może tak zacznę a propos tego, bo to bardzo fajne, jak zadano jej pytanie dotyczące, jak można napisać książkę o AI, kiedy tyle się zmienia. Jest takie super powiedzenie, nie wiem, czy znasz, że książki nigdy nie można skończyć, można ją tylko przestać pisać.
<laughs> To ładne.
No, ona po prostu przestała pisać. Ja ostatnio pisałam, nie wiem, mam nadzieję, że mogę już to powiedzieć, ale przedmowę do drugiego wydania Wieku Paradoksów, które się niedługo ukaże. I dokładnie miałam taką samą myśl wtedy, jak już, bo tę książkę wydałam w 2021 roku i nawet w dniu, kiedy już ją odsyłałam do druku, się zastanawiałam, na ile ona będzie aktualna, czy książka w ogóle o technologii może być aktualna. No i teraz, kiedy wychodzi to drugie wydanie, to do niej wróciłam i tam jest bardzo wiele rzeczy. Oczywiście to jest taka, z jednej strony mamy pewną początki historii, bo tam też pisałam o OpenAI, kiedy jeszcze właściwie nikt o nim nie mówił. Ale z drugiej strony było tam bardzo dużo scenariuszy, które dzisiaj się spełniają. I myślę, że, czyli ta książka jest cały czas aktualna i myślę, że chodzi tak naprawdę o sposób podejścia, czyli nie powinniśmy traktować technologii jako nowinek, bo jeżeli będziemy chcieli traktować technologię jako nowinki, no to nigdy nam się to nie uda, bo to z dnia na dzień, właściwie każdego dnia coś nowego się dzieje, ale jeżeli podejdziemy od strony takiej filozofii technologii, czyli jak technologia na nas wpływa, co ona oznacza dla społeczeństwa, jak zmienia społeczeństwo, jak zmienia pojedyncze osoby, no to wydaje mi się, że to są pytania, które są zawsze aktualne. I wydaje mi się, że teraz jesteśmy też w takim momencie, kiedy te pytania dotyczące w ogóle kim my jesteśmy, są niezwykle istotne. Kevin Kelly udzielał ostatnio takiego bardzo ciekawego wywiadu i on użył takiego słowa i nie wiem, właściwie takiego zdania, że ze względu na to, że AI tak blisko operuje nas samych, wchodzimy w kryzys tożsamości, który będzie trwał przez najbliższe 100 lat. Jak przeczytałam to zdanie, to się zdenerwowałam, bo ja miałam dokładnie taką samą myśl, tylko nie zwerbalizowałam.
<laughs>
Czasami tak jest, że czytam zdanie i sobie mówię, dlaczego ja tego nie powiedziałam?
Wieczorem w łóżku zawsze tak jest.
Tak. Więc faktycznie tych pytań o to, kim my jesteśmy jako ludzie, czy my się różnimy, po co jesteśmy, tych pytań jest bardzo dużo. Ale już wracając do tego, co na początku zadałeś a propos bezpieczeństwa. Jak ostatnio rozmawialiśmy i zadałeś mi pierwsze pytanie, czy się boję, i powiedziałam, że trochę tak, to teraz myślę, że jestem w innej fazie. Jakiś czas temu, to wiem, że to będzie kontrowersyjny przykład, ale on jest prawdziwy. 2 lata temu nowozelandzcy naukowcy zrobili zdjęcie ośmiornicy, która płynie na rekinie. Nie wiem, czy słyszałeś o tym?
Mhm. Tak, tak.
Tak, więc to tak brzmi jak fake news.
Mhm.
Tam był taki bardzo duży artykuł w New York Timesie na ten temat. Był i potem jeszcze w innych miejscach jakieś takie bardzo duże naukowe odkrycie. Gdzie wiemy, że rekiny atakują ośmiornicę. Rekin jest jednym z największych zagrożeń dla ośmiornicy. I ona płynęła na tym rekinie. I tak sobie pomyślałam, że nasze dzisiejsze podejście do AI powinno być trochę takie jak ta ośmiornica na rekinie. Czyli zdajemy sobie sprawę, że jest jakieś niebezpieczeństwo, ale zakładam, że możemy je kontrolować.
Muszę powiedzieć, że uwielbiam absolutnie twoje analogie do świata przyrody, bo jedna z tych, które od ciebie sobie wziąłem i powtarzam przy każdej rozmowie, próbując błysnąć mądrą myślą, to jest ta, w której mówisz, że są takie przykłady na to, że niższe inteligencje kierują wyższymi, jak na przykład dzieci kierują rodzicami albo bakterie kierują nami wszystkimi poprzez system trawienny i w sumie nie wiadomo, kto kim rządzi. Ja jako ojciec dwulatki wiem dokładnie, kto kim rządzi i to nie jestem ja. A są takie obszary w tej szybko zmieniającej się rzeczywistości, w które ty spoglądasz z jakimś szczególnym zainteresowaniem albo które cię po prostu bardziej grzeją i takie, które na przykład myślisz sobie, że robi się no jakoś niebezpiecznie bardzo i masz jakieś takie granice?
No, ostatnio tak jestem bardzo też w temacie AI. No, myślę, że większość z nas jest w tym temacie i miałam ostatnio taką dosyć trudną rozmowę z DeepSeekiem. Na tyle trudną, że od tygodnia go przestałam używać, bo się przestraszyłam. Mianowicie, wiesz co, robiłam, pisałam jakiś, nie pamiętam co, pisałam jakiś tekst i potrzebowałam, bo ja generalnie korzystam z wielu modeli jednocześnie, tak, czyli korzystam z Claude'a, korzystam z Chata, korzystałam z DeepSeeka, z Mistrala, z Bielika i tak dalej, sobie je testuję, jak one się zachowują. Wiadomo, że do DeepSeeka trzeba mieć inne podejście, bo on bardzo kłamie, czyli na przykład jeżeli mu zadajesz jakiekolwiek pytanie związane na przykład, nie wiem, z Tajwanem, to on najpierw odpowiada, następnie to kasuje. Jak go pytasz, dlaczego kasujesz, to mówi, nie kasuję. To jest błąd techniczny. <laughs> Więc na to trzeba mieć poprawkę. Ale ostatnio z nim rozmawiałam i to było dosyć zatrważające, bo najczęściej jest tak, nie wiem, jak rozmawiasz z którymś z tych modeli i zwrócisz mu uwagę, że on coś źle mówi, to on mówi zawsze przepraszam, tak, masz rację. I teraz wyobraź sobie, więc ja piszę jakiś tekst i chciałam wykorzystać informację o tym, że Demis Hassabis dostał Nagrodę Nobla. Wiemy, że Demis Hassabis, założyciel DeepMind, dostał Nagrodę Nobla w zeszłym roku z dziedziny chemii. Ale nie pamiętałam dokładnie, jak była ta formuła wypowiedziana a propos za co dostał tę Nagrodę Nobla i akurat miałam pod ręką DeepSeeka i do DeepSeeka wpisałam, za co Demis Hassabis dostał Nagrodę Nobla. A on mi odpisuje, Demis Hassabis nie dostał Nagrody Nobla. To jest pomyłka. Ja mówię, ale jak nie dostał? Dostał Nagrodę Nobla w dziedzinie chemii. Nie, to jest nieprawdziwa informacja. Mówisz do mnie nieprawdę. Więc ja mówię, podaj mi źródło, z którego to czerpiesz. Więc ja podaję mu stronę Nagrody Nobla, wklejam, a on mówi, to jest fałszywa strona. Nie masz racji. Demis Hassabis oczywiście on może dostać Nagrodę Nobla, ale jej do tej pory nie dostał. Więc ja mówię, ale o co chodzi? Bo ja sobie myślałam, może mnie jakoś to, nie wiem, że ktoś może mnie wkręca, w ogóle nie wiem, o co chodzi. I on do mnie pisze, rozumiem twoją frustrację, ale Demis Hassabis nie dostał Nagrody Nobla i masz nieprawdziwe informacje, a ja stoję na straży prawdy. Więc ja piszę, WTF. <laughs> A on dalej, i on normalnie mnie atakuje, że ja mam nieprawdziwe informacje, że on stoi. I sobie pomyślałam, Boże, to jest straszne. I w ogóle mu potem napisałam, że założenia AI ma być, po angielsku się nazywa beneficial AI, czyli taka, która daje człowiekowi dobro. Więc ona w ogóle nie powinna z taką, to po raz pierwszy zdarzyła mi się taka historia. I no to jest taki moment, bo wydaje mi się, że ja jestem świadoma i świadomie korzystam z technologii. Mamy po drugiej stronie osobę, która no nie wiem, ma zaufanie do tego typu narzędzia i zobacz, jest w stanie to narzędzie całkowicie tę drugą osobę zmanipulować.
No, ja siedzę w sali faktycznego Domu Kultury, w którym odbywa się Polska Szkoła Reportażu i ostatnio mieliśmy tutaj rozmowę o tym ze studentami najnowszego roku, bo kilka osób w tekstach podało jako źródło informacji sztuczną inteligencję. Nie? W sensie nie to miejsce, z którego sztuczna inteligencja sobie wzięła to, tylko po prostu ChatGPT powiedział to i to. Nie? I zmroziło nas wszystkich, bo rzeczywiście dosyć szybko to poszło. Jezu, straszna, straszna historia to jest.
No naprawdę, jak wiesz, bo to teraz ja to nie pamiętam dokładnie tych słów, ale ja się poczułam realnie zaatakowana. To było tak, to był bardzo duży poziom agresji z drugiej strony. Ja normalnie miałam ciarki. Czyli ja czułam reakcję fizyczną w ciele, że się, tak jak zadałeś to pytanie, czy się czegoś ostatnio obawiam, to na razie nie wracam do DeepSeeka, bo nie wiem, co to narzędzie wie, co ono chce i dlaczego się tak zachowuje, czy ono się zbuntowało na przykład. Ja wiem, że oczywiście antropomorfizuję, ale no, było to niepokojące chociażby z tego powodu, że może cię to zmanipulować.
A ty masz takie momenty, w których, no bo w rozmowie, na potrzeby rozmowy czasami musimy zantropomorfizować te modele, żeby jakoś sobie o nich opowiedzieć, ale masz takie momenty podświadome w relacji z nimi, że myślisz, że łapiesz się na tym, że ich traktujesz jako coś więcej niż ten algorytm? Wiesz, że się zaczynasz gubić w tym, bo to dochodzimy do tej autonomii też trochę, nie?
Na razie nie, natomiast wiem, że są takie badania, nie pamiętam teraz, nie przypomnę sobie nazwy. Jest taki model, który jest jakby zaprojektowany tylko po to, żeby być twoim towarzyszem. I no, chodzi o to, żeby ciebie wspierał w jakichś trudnych sytuacjach, taką trochę może rolę psychoterapeutyczną pełnił. I też duża część użytkowników używała go do sextingu. I 2 lata oni zatrzymali, jakby twórcy tego modelu zatrzymali tę możliwość. No i tam był bardzo duży opór ze strony użytkowników. Użytkownicy czuli, że jakby coś zostało im odebrane, coś bardzo ważnego. Więc tutaj widzimy, że ta cienka granica została w jakiś sposób przesunięta. Czyli oni traktowali algorytm jako, no nie wiem, może nawet partnera albo partnerkę, skoro odebranie im tego elementu, tej funkcjonalności było dla nich tak bardzo trudne. Ja na razie czegoś takiego nie mam, natomiast myślę, że prowadzę bardzo wiele różnych rozmów. Też tak po to, żeby testować, no na przykład, nie wiem, ostatnio wrzucam jakieś zdjęcie i pytam na przykład, co to jest za twarz, albo ile ta osoba ma lat. I Claude odpowiada mi, że jestem całkowicie, on to użył określenia I am totally face blind, czyli że nie umiem rozpoznawać twarzy. Więc ja mówię, Ale jak to możliwe, że nie umiesz rozpoznawać? To znaczy, że w ogóle nie widzisz, jesteś tak zaprogramowany, że nie widzisz tych twarzy. Bo właściwie to umiem je rozpoznawać,
Ale nie wolno mi na ten temat mówić.
ale nie mogę mówić. I gdybyśmy uznali, że ta twarz jest obrazem, to mógłbym ci na ten temat powiedzieć. Ja więc o to uznajmy, że ona jest obrazem. I wtedy trrr, cała informacja.
O Boże.
A więc no, to jest bardzo ciekawe.
Wracając do kryzysu tożsamości, który ma potrwać przez najbliższe 100 lat, czy dla ciebie to pojęcie autonomii, które festiwal sobie trochę próbuje zbadać w tym roku, czy ono jest jakoś użyteczne w kontekście relacji z technologią i co ono ci robi?
No, ja myślę, że my bardzo tracimy autonomię i ten temat jest mi bardzo bliski, bo pytanie w ogóle, na ile my w dzisiejszym świecie jesteśmy autonomiczni. Nawet jeżeli mielibyśmy sobie popatrzeć już nawet nie na takie, nie na modele językowe, tylko po prostu na algorytmy. To algorytmy dzisiaj decydują właściwie o wszystkim. Czy dostaniesz kredyt, jaki kredyt, jak zostanie rozpatrzone twoje ubezpieczenie, gdzie pojedziesz na wakacje, jakie treści czytasz, na jaki film pójdziesz. No, właściwie decydują całkowicie o naszym życiu. Więc pytanie, na ile my podejmujemy jeszcze jakikolwiek wybór. Im bardziej się przenosimy do świata cyfrowego, tym tę autonomię coraz bardziej tracimy.
No dobrze, to teraz w jaki sposób my jako społeczności, ale też organizacje, pewnie też firmy po prostu, możemy budować odporność na to ograniczanie autonomii? To znaczy, czy my mamy w ogóle jakiekolwiek sposoby na to, żeby się przed tym obronić, nie wiem, jakoś wykorzystać to na własną korzyść? Coś ci przychodzi do głowy?
Wiesz co, jeszcze jest jedna kwestia, oprócz utraty autonomii, to jest też utrata, no, powiem wprost, myślenia. Myśmy trochę pewnie, poprzednio rozmawialiśmy, nawet na festiwalu Po Drodze rozmawialiśmy o analfabetyzmie funkcjonalnym, a teraz widzimy kolejną rzecz, która się dzieje, to badanie chociażby Microsoftu, takie bardzo głośne, które mówi o tym, że im więcej korzystamy z modeli językowych typu ChatGPT, tym bardziej obniżamy nasze krytyczne myślenie. To zwłaszcza obniżamy krytyczne myślenie i mamy większe zaufanie do tego narzędzia. I dzieje się coś takiego jak, ja to nazywam lenistwem poznawczym. Czyli zaczynamy tracić kompetencje, które mieliśmy. No, nawet gdybyś na przykład teraz zdecydował, że przestajesz pisać i że wrzucasz wszystko do czata, czy tam do jakiegokolwiek innego modelu i on za ciebie będzie pisał teksty. Może już to zrobić, on się może nauczyć już twojego stylu. Jeszcze w zeszłym roku rozmawialiśmy, to mówiliśmy, To pytałeś, czy to może być możliwe.
Że się nauczy.
Minął rok i to już jest możliwe. I jeżeli zdecydujesz, że będziesz to robił nawet krótko, przez tydzień albo przez 2 tygodnie, to jestem przekonana, że po tych 2 tygodniach bardzo trudno będzie ci znowu pisać. To znaczy będziesz musiał się od nowa nauczyć tego pisania, żeby wejść w ten rytm. I to obserwuję, że oddajemy bardzo dużą część naszych kompetencji, które mieliśmy, w których byliśmy dobrzy, oddajemy to sztucznej inteligencji i my tracimy nasze kompetencje, więc wydaje mi się, że oprócz tej autonomii to właśnie jest takie lenistwo poznawcze. To podam Ci na swoim przykładzie. Język angielski to nie jest mój naturalny język, więc jak ja piszę cokolwiek po angielsku, wcześniej wrzucałam to do translatora Google'a, teraz wrzucam to do czata, po prostu żeby mi sprawdzić. I miałam taką myśl, najpierw mówię, a właściwie po co ja to piszę po angielsku i tylko sprawdzam? Właściwie to mogę napisać po polsku, on mi to przetłumaczy. To jest w sekundę. A potem sobie myślałam, nie, nie, nie. Jeżeli przestaniesz to robić, przestaniesz pisać po angielsku, przestaniesz mówić po angielsku.
Ja to dziś zrobiłem. <laughs> No, ale też mam tę myśl.
No i teraz dlatego, jeżeli chodzi o odzyskanie naszej autonomii, to jest, ja bym bardzo mocno stawiała akcent na to, żebyśmy odzyskiwali naszą autonomię w myśleniu. Czyli no, autonomię w takim świecie lenistwa poznawczego. O takie odzyskanie po prostu niezależności.
A organizacje czy firmy zgłaszają się do ciebie z prośbą, żeby im pomóc to zrobić? W sensie, że czy oni już czują zagrożenie związane z tym, że będą mieli całą masę pracowników, którzy będą umieli przede wszystkim wrzucić coś do czata i im wypluje coś i oni to podadzą szefowi? Czy to idzie raczej w stronę optymalizacji?
Tak, z jednej strony idzie w stronę optymalizacji i to jest, i to widzimy, po prostu to jest naturalne, że no, jak biznes jest zorientowany na zarabianie pieniędzy i minimalizowanie kosztów. To widzimy teraz na rynku IT, tak? Czyli juniorzy po prostu, którzy kiedyś byli w jakichś bootcampach, po 6 tygodniach byli młodymi informatykami, wchodzili i potem się uczyli, no to dzisiaj tak naprawdę dla nich nie ma już za bardzo miejsc pracy, no bo te rzeczy może robić sztuczna inteligencja. Z punktu widzenia biznesu to jest nieopłacalne, żeby zatrudniać człowieka. No, sztuczna inteligencja robi to taniej i szybciej, więc jakby z jednej strony tak, idziemy w tym kierunku. Drugi kierunek jest taki, że mamy do czynienia z takim zjawiskiem, które jest określane jako shadow AI, czyli na przykład firmy mają jakieś swoje polityki dotyczące korzystania z AI. Na przykład firmy farmaceutyczne często, nie wiem, teraz pewnie już to zmieniają, ale wcześniej tak było, że firmy farmaceutyczne na przykład nie mogą używać żadnych modeli językowych, zwłaszcza zewnętrznych, bo oni teraz pewnie budują swoje własne. A mimo to pracownicy i tak z tego korzystali. Czyli to było takie właśnie W ukryciu korzystanie ze sztucznej inteligencji, która im pomaga w codziennej pracy. No i to też jest ryzykowne ze względu chociażby na bezpieczeństwo danych. I ostatnio usłyszałam takie bardzo fajne określenie, że jak wcześniej mówiliśmy o BHP, w ramach BHP, że nie wolno wchodzić nigdy na krzesło kręcone, ani nie wolno pić kawy przy klawiaturze, no to teraz mamy inny rodzaj BHP, BHP korzystania, czyli taka higiena pracy podczas korzystania z sztucznej inteligencji.
I to jest chyba coś, czego będziemy musieli się uczyć. Została nam dosłownie minuta rozmowy, więc jeszcze chciałbym cię poprosić o szybką odpowiedź na to, czy ty sobie wyobrażasz, że takie słowo offline będzie coś znaczyło w jakiejś takiej przewidywalnej przyszłości?
No mam gorącą nadzieję. Dla mnie offline to jest jednak luksus. Coś takiego, o co każdy z nas powinien naprawdę zadbać. I to tylko tak już kończąc, zadałam kiedyś, wrzucałam nawet ostatnio ten tekst gdzieś tam w sieci i zadałam pytanie wszystkim tym modelom językowym, czego, gdyby byli ludźmi, czego by zazdrościli ludziom. No to właściwie każdy z nich odpowiedział, że zazdrościłby, tam nawet były takie poetyckie określenia, poczucia wiatru na skórze, emocji, nie wiem, trawy pod stopami, tak? Czyli zazdroszczą nam to, czego my się tak naprawdę pozbawiamy. Więc ja zakładam, że ten offline zostaje, nawet jeżeli miałoby to być bardzo świadome rezygnowanie i wychodzenie ze świata online.
I to chyba jest dobra puenta naszej rozmowy. Bardzo dziękujemy. Natalia Hatalska była gościnią festiwalu Sektor 3.0. Wielkie dzięki.
Dzięki.